Przed nami okrążenie na torze w Singapurze. Przed rozpoczęciem kwalifikacji musimy pokonać ten podwójny zakręt w lewo, więc postaraj się ładnie i czysto z niego wyjść. Teraz odpal K E R S. Dojazd do zakrętu numer jeden, budynki alei serwisowej po lewej, znaki po prawej. Jest tu nierówno. Pojedź mocno po krawężniku, ale nie wjeżdżaj na niego przy kolejnym zakręcie w prawo. Zjedź na lewo, zwolnij i uważaj na przyczepność przy wychodzeniu. Nie wpadnij tam w poślizg. Teraz zjeżdżasz do lewej, jak najbliżej krawężnika, żeby jak najszerzej wejść w zakręt piąty. Wykorzystaj cały krawężnik i pojedź jak najbliżej tej ściany przed najdłuższą prostą na tym torze, gdzie na dojeździe do zakrętu siódmego będziesz miał okazję do wyprzedzania. D R S sam się wyłącza przy hamowaniu. Zredukuj na dwójkę, uważaj na krawężnik przy wyjściu, nie pakuj się na niego. Zjedź na lewo, teraz wrzuć jedynkę, znowu uważaj na przyczepność. Na wyjściu są wyboje, teraz zjeżdżasz na prawo, a zaraz potem na lewo. Wykorzystaj całą szerokość toru. Mocno po krawężnikach, ale z wyczuciem, bo łatwo tu wylądować na barierce po prawej. Teraz zjedź na prawo i zaraz na lewo. Pilnuj przyczepności na wyjściu, bo jedziesz teraz przez most do zakrętu numer trzynaście. Hamowanie na prostej i redukcja na dwójkę. Pilnuj przyczepności na wyjściu. Jedź jak najbliżej prawej barierki. Teraz znowu odpalasz K E R S. Przed tobą dojazd do zakrętu czternastego. Hamuj delikatnie po prostej. Na wejściu jest nierówno. Na wyjściu też musisz uważać na przyczepność. Ten krawężnik możecie pociągnąć na barierkę. Wyprostuj na dojeździe do zakrętu szesnastego i zwolnij tak, abyś mógł szeroko wejść w siedemnastkę. Teraz zmierzasz w stronę tego nieprzyjemnego zakrętu. Podczas hamowania łatwo zblokować sobie tu lewe przednie koło. Tor pod główną trybuną jest niewiarygodnie śliski. Wykorzystaj jak najlepiej wszystkie krawężniki i podjedź tak blisko do barierki, jak tylko się da. Wyłapanie wewnętrznego krawężnika w zakręcie dwadzieścia pozwala utrzymać bolid na kursie i szeroko wyjść z zakrętu dwadzieścia jeden. Trzymaj się prawej i wejdź w ostatni podwójny zakręt w lewo. Wykorzystaj cały dostępny tutaj krawężnik. I tak wygląda okrążenie w Singapurze.
Hello, hello, ta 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 ta. Witam was w Singapurze, w takim dobrym nastroiku.
Okej, nie powinieneś mieć problemów z awansem do kolejnej sesji kwalifikacyjnej. Dlatego postaraj się szybko wykręcić dobry czas, żebyśmy mogli oszczędzić opony.
Czemu taki dobry nastrój u mnie? Gdyż Singapur to kolejny tor uliczny, który ja uwielbiam, w którym liczę na bardzo dobry sukces. Mam nadzieję, że będziemy walczyć o podium. O pole position walczyć tu nie będę, ponieważ no nie damy rady. Ale może o Q trzy na pewno. Podczas treningu mieliśmy ulepszenia, które mm, zbadaliśmy. Niestety um, awaria tego ulepszenia spowodowała, że jeszcze w tym wyścigu go nie będzie za kolejne dwa wyścigi. Czyli jeżeli dobrze pamiętam, po Singapurze jest chyba Korea, Japonia, czyli na U S A? Nie, na Emiraty Arabskie. Będzie prawdopodobnie to ulepszenie gotowe. No i co? Wyjeżdżamy na szybkie pomiarowe okrążenie w Q trzy, no i jedziemy na Q dwa, tak? O Jezu, wszyscy kierowcy na torze, no niesamowite. Miejmy nadzieję, że nikt nas nie przyblokuje. Uślizg tylnej osi, już, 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 jednakże ten tor taki jest. Jest bardzo śliski, mimo to, że to jest tor uliczny dodatkowo, który, które zawsze charakteryzują się tym, że są bardzo śliskie, dodatkowo ten tor jeszcze jest, tak można powiedzieć, śliski do kwadratu. Po Grand Prix, um, co to było ostatnie? Włoch. Mogliśmy sobie wybrać rywala. Um, rywala, którego niestety nie jestem zadowolony, gdyż chciałem, aby moim rywalem był Sergio Perez. Oj, kontakt z barierką, ale to normalne na torach ulicznych. Um, Sergio Perez. Niestety Sergio Perez daleko, daleko za nami z tyłu był i niestety nie mogłem go wybrać. Więc musiałem sobie wybrać, byłem, miałem wybór między, e, między, między Kimim Raikkonenem, Felipe Massą lub Jensonem Buttonem. No Jenson Button odpada, ponieważ no nie chcę Jensona Buttona pozbawiać e, etatu kierowcy numer jeden w McLarenie. E, za Ferrari nie przepadam zbytnio. Lotus i Raikkonen, no Raikkonen trochę sobie u mnie stracił plusów, więc teoretycznie gdyby Raikkonena zabrakło w Formule jeden, to by się nic nie stało, tak? Pewnie teraz będzie wiel, wielce, wiele hejtów, że co, Kimi Raikkonen i tak dalej, i tak dalej. Wiem, Kimi Raikkonen jest jedyny w swoim rodzaju, jak na te czasy. Prowadzi styl Jamesa Hunta, no ale Po ostatnich wydarzeniach, gdzie... Po wydarzeniach z... Oj, kontakt z znowu barierką, po wydarzeniach z Abu Dhabi jakoś straciłem do niego takie zaufanie. Dodatkowo później jeszcze zrezygnował z tych ostatnich wyścigów. Więc tak to wygląda.
Przesunąłeś się na ósme miejsce.
Ósma pozycja.
Ósme miejsce.
Miejmy nadzieję, że to nam wystarczy. Wróć. Było kilka błędów. Mam nadzieję, że to styknie. Dziewiąta pozycja. Powinno styknąć. I tak mniej więcej. Mam nadzieję, że szybko i płynnie przejdziemy tą sesję kwalifikacyjną i pozwoli mi to nagrywać od razu wyścig dzisiaj.
Dobra robota, awansowaliśmy do kolejnej sesji.
No proszę bardzo, jak się wszyscy pięknie ustawili. Pol, Król i Kimi. Może być wszystko pięknie, ładnie, oprócz tej pierwszej, oprócz tego, że ja muszę być przed Polem, drugi może być Pol, a trzeci musi być Kimi. W takiej kolejności by mogliby się ustawić. Dobrze, rozpoczynamy Q dwa. Witam Was w Q dwa, gdzie będziemy walczyć dalej o wejście, o walkę o Q trzy. Kwalifikacje nam szybko przeszły, mm, znaczy pierwsza sesja kwalifikacji szybko nam przeszła i cieszymy się bardzo dobrze, ponieważ no, ostatnie kwalifikacje dość trochę długo trwały u mnie. Trochę przesadzałem tam za dużo błędów i tak dalej, i tak dalej. Tutaj użyjmy tego, pomimo że jest jeden procent zużycia, no użyjmy ich.
Tor jest zatłoczony. Powinniśmy
No i go, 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 jadymy, jadymy. Na pewno to nie będzie jedno czyste okrążenie. Przejdziemy dwa teraz szybkie okrążenia, ponieważ no nie wierzę, żeby zakwalifikowaliśmy się na yy, jednym okrążeniu. Więc teraz przedstawię wam ten tor. Krótko, pokrótce opowiem wam, poradzę wam parę rzeczy. Wjeżdżamy teraz na prostą startową. Nie jest to jakaś super długa prosta, ale na tej prostej będziemy mogli używać systemu D R S podczas wyścigu. No i za, za dojazd do pierwszego zakrętu jest dość taki trudny, przynajmniej ta sekcja zakrętów jeden, dwa, trzy jest dość trudna. Przynajmniej ta tarka, która tam jest, ponieważ ta tarka może nas przytrzymać, no i wypuści nas dopiero wtedy, gdy już będzie za późno i walniemy w barierkę. Kolejny zakręt dziewięćdziesięciostopniowy, który prowadzi nas na naj-, najdłuższą prostą na tym torze. Przecina go tylko szybki łuk w prawo. Tutaj również będziemy mogli używać systemu D R S i tutaj jest najważniejsza prędkość maksymalna. U mnie w tym przypadku jest to dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć kilometrów na godzinę. Kolejne zakręty dziewięćdziesięciostopniowe, zakręty, które uwielbiam, e, są to zakręty, są to tory typu stop and go, czyli mamy przyspieszenie, dohamowanie, przyspieszenie, dohamowanie. Tego, takie właśnie tego typu zakręty tak się nazywają. Blisko barierki, ale tak właśnie idealnie powinno się przejechać ten, ten zakręt i szykana, która została zmieniona teraz w jeden bardzo łatwy zakręt, tak zwana, Zakręt sling teraz można powiedzieć. Szybkie zakręty prawe, lewe, krótki odcinek przez most, zakręt dziewięćdziesięciostopniowy, który raz prowadzi nas na taką średnią prostą. Tutaj można próbować wyprzedzać, ale jest to bardzo trudny zakręt, bardzo trudno tutaj znaleźć punkt do hamowania, ponieważ mnie denerwują tutaj te, właśnie te opony. Bardzo blisko przejeżdżamy i to denerwuje mnie, że mogę zahaczyć przednim spoilerem. Teraz dohamowanie do kolejnego zakrętu, gdzie e, dohamujemy na lekko skręconej kierownicy.
Zostało pięć minut.
I teraz moja ulubiona sekcja zakrętów takich e, perfekcyjnych zakrętów, gdzie trzeba perfekcyjnie wjechać, żeby perfekcyjnie wyjechać. E, tak jak teraz. No i powiem wam, że w miarę mi się tu udało. I szybkie zakręty w lewe, dwa szybkie zakręty w lewo. I tak wygląda mniej więcej okrążenie w Singapurze.
Dzięki ostatniemu okrążeniu awansowałeś na szóste miejsce.
Powiem wam, że mimo tego, że komentowałem dla was ten onboard, to nawet całkiem niezły czas mi się udało wykręcić. Teoretycznie tor w Singapurze jest śliski, ale jest bardziej śliski niż tor w Monako. Bardzo dobry czas, powiem wam. Szósta pozycja, no, no, no. No, zapowiadają się bardzo ciekawe kwalifikacje, w sensie do ciekawe Q trzy, bo szósta pozycja, wow.
Przechodzimy do trzeciej sesji kwalifikacji. Dobrze się spisałeś.
Czyżby może była szansa walka o pozycję w pierwszych liniach? Zobaczymy, zobaczymy. Ale dokończę wątek na temat właśnie tego toru. Jest to tor uliczny, tak? Tor, który uwielbiam, <clears throat> tor, który kocham. Jest to tor uliczny, a wiecie, że tory uliczne charakteryzują się tym, że są bardzo, ale to bardzo śliskie, tak?
Cześć.
I powiem wam tak, ten tor jest naprawdę bardzo śliski i jest śliski jeszcze podwójnie, ponieważ charakterystyka tego toru powoduje, że śliskość tego toru wzrasta dwukrotnie. Czyli jest on śliski normalnie jako tor uliczny, ale dodatkowo jego nawierzchnia powoduje, że jest on taki jeszcze bardziej śliski. Trochę wyżej taki już masz, ale prawdopodobnie zrozumiecie, zrozumiecie mnie i pewnie zgodzicie się z tym, że ten tor jest naprawdę, ale to naprawdę śliski. Nie wiem, czy to spowodowane jest tym, że tutaj się ścigamy w nocy i temperatura jednak toru jest niska, czy spowodowane to jest tym, że taka nawierzchnia jest w Singapurze, nie wiem. Dobra, nieważne. Rozpoczynamy teraz, można powiedzieć, okrążenie życia, więc będę silence i jedziemy po pole position, tak? Zobaczymy pierwsze zakręty, jak na przejadziemy. Szczerze to się dzisiaj rozgodą tak trochę za bardzo.
Pozostały trzy minuty.
Oj, za szeroko ten zakręt. Właśnie te zakręty są bardzo ważne. Pierwszy sektor jest bardzo, bardzo ważny. Jeżeli dobrze przejdziecie pierwszy sektor, to kolejne dwa nie powinny wam sprawić jakichś ważnych problemów. O jacie, ta tarka tu mnie lekko za... podbiła, ale jakoś mi tam jakoś pomogła.
Pięć dziesiątych straty do Lewisa, no ale to... Ojocie, no i strata przedniego spoilera.
Uszkodziłeś przednie skrzydło.
Kawałek przedniego spoilera.
To nic poważnego, więc nie zjeżdżaj.
Szykana Sling.
Trzymamy się planu.
No nie jest to perfekcyjne okrążenie, od razu wam mogę to powiedzieć. No, półtora sekundy straty po, po drugim sektorze to jest dość dużo, no chyba że oni tak piekielnie szybko zajeż-, jeż-, jadą. No i kolejny kontakt z barierką. Bardzo ten tor zżera opony, więc to też jest bardzo ważna strategia podczas wyścigu. No i jaki czas? Oj, kiepski czas będzie. Dziesiąta pozycja. Ale no spróbujmy jeszcze może. Zobaczymy. Ale silence.
Pozostała jedna minuta.
No, teraz niezły czas. W pierwszym sektorze idealnie. Aj, ci lekko musiałem popuścić tutaj pedał gazu. No ale to pewnie przez ten kawałek spoilera. Oj, kolejny kontakt.
Tylko trzydzieści sekund do końca sesji.
No, ten zakręt też idealnie, że prawie że przejechany. Jeszcze trochę kersu jest. O, superowo. Dobra. Zjeżdżamy, zjeżdżamy, zjeżdżamy. Nie, zepsułem, zepsułem ten ostatni zakręt, jak zawsze.
To już koniec sesji. Dziesiąte miejsce.
Eee, po raz kolejny dziesiąta pozycja. No, trzeci raz z rzędu chyba, nie? Bo Węgry, Włochy i teraz... No cóż, ale pomimo tego osiągnęliśmy nasz cel, nasz cel, który wykonał, dał nam nasz zespół. Więc tak, zapraszam was już na wyścig, już jutro. Ten, te kwalifikacje komentowa dla was Król Elfów. Cześć!